Witajcie! Tak jak zgodnie z zapowiedzią, w dzisiejszym odcinku podcastu opowiem Wam o waleniach, czyli o wielorybach. Generalnie to wieloryby to jest taka nazwa, taka, która jest jako grupa, ale jeśli jako pojedyncze zwierzę, to nie ma żadnego zwierzęcia, który jest wielorybem, to jest tylko grupa wielorybów. Do grupy wielorybów należą orki, kaszaloty, białucha, płetwal, narwal, więc jest tu bardzo duża różnorodność tych właśnie zwierząt. Generalnie to są zwierzęta zamieszkujące morza, to tak jak każdy się domyśla. Niektóre pływają, są różne, różne wielkości, są na przykład takie, które polują, na przykład tak jak orki, to wiecie z poprzednich podcastów, jakie to są bestie. No. Tak. No i właśnie te no są, tak jak mówiłem, są właśnie roślinożerne, są te są też mięsożerne, na przykład no tak jak orki, to już mówiłem wam, sorry, że się powtarzam. Tak, i są jest jeszcze taki właśnie, tak jak to waleń, który poluje na duże takie kalmary 15-metrowe, więc on tam pływa bardzo głęboko, głęboko i właśnie do grupy wielorybów należy największe zwierzę na świecie. Jest to płetwal błękitny, może mieć 26 metrów długości, a jego waga to 120 ton, więc bardzo dużo. No. I też te właśnie, też to jest ciekawe, że ta grupa właśnie po całej planecie jest. Są tak dużo bardzo podróżujące i najdłużej żyjące są ci przedstawiciele z gatunku wielorybów są żyjące w zimnych wodach, co jest zresztą też potwierdzone, że właśnie te, co jest bardzo właśnie ciekawe, że te, które jakby żyją w ciepłych wodach, żyją krócej niż te, które żyją w zimnych, więc to jest bardzo ciekawe.
No. I to chyba byłoby na tyle. Wiem, że dzisiaj taki krótki. Przepraszam Was, że ostatnio nie było podcastu i zapraszam Was do śledzenia mojego kanału, bo właśnie teraz, jak dobrze, jeśli wiecie już z shortsa że będzie codziennie pojawiała się jedna ciekawostka aż do świąt. Więc koniecznie subskrybujcie, a my widzimy, znaczy słyszymy się już w następnym podcaście, a w następnym podcaście opowiem Wam o Antarktydzie, czyli też tu będzie tak właśnie też będzie trochę o wielorybach, będą też pingwiny, a zresztą przekonacie się już niedługo. Widzimy się w następnym podcaście. Bye!